Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Maciej Borek-Borkowski i gotuję specjalnie dla Street Workout Polska. Pozdro! Zajmiemy się dzisiaj bardzo fajnym i prostym przepisem, jakim są nuggetsy z kurczaka. Będziemy potrzebować tylko trzy rzeczy. Pierś z kurczaka pokrojoną w kawałki, jajko i pokruszone płatki kukurydziane. Albo można je zastąpić na przykład płatkami owsianymi. Ja dzisiaj mam płatki kukurydziane. Kolor kurczaka może trochę dziwić, jest on czerwony, a jest czerwony dlatego, że leżał wcześniej przez noc w przyprawach. Polecam, fajnie przychodzi smakiem. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od kurczaka. Kurczak jest pocięty w takie mniejsze kawałki i najpierw go trzeba delikatnie rozbić. Nie za mocno, aby mięso się nie rozwalało, a jest delikatne. Dobra, kiedy kurczaka mamy już rozbitego, to praktycznie większość ciężkiej roboty jest za nami, bo zostało nam już tylko niewiele do zrobienia. O czym nie wspomniałem wcześniej. Jeśli bierzecie kurczaka świeżego, bo takiego też możecie wziąć, fajnie było go jednak najpierw pokroić i zostawić na 15 minut w przyprawach. Jeśli nie, to możecie na przykład, jak teraz będziemy brać jajko i je bełtać, wziąć i przyprawy dorzucić do jajka, też to powinno spełnić swoją czynność. Mówię, teraz bierzemy i bełtamy jajko. Dobra, jak już rozbełtaliśmy jajko, nie zostaje nam nic innego, jak tylko wziąć, przygotować sobie czy to kawałek blaszki, czy kawałek kratki. Na początku myślę, że dobrze jest wyłożyć to papierem, żeby za bardzo nam płatki nie odleciały tego kurczaka i się dobrze zrobiło. Potem w międzyczasie wyjmiemy tego kurczaka i zdejmiemy z papieru. A na razie co robimy? Bierzemy kawałek kurczaka, maczamy w jajku, obtaczamy w płatkach, dokładnie, żeby był cały otoczony. No i co? Tak robimy z każdym kurczakiem i wykładamy na papier. Dobra, kiedy mordercza walka już za nami, teraz weźmiemy kurczaki, wstawimy do piekarnika nagrzanego 180 stopni ogólnie na około 20 minut, ale po 10 minutach zobaczymy, co się z nim będzie działo. Głównym wyznacznikiem, czy kurczak jest dobry, tutaj jest panierka, czyli nasze płatki. Patrzymy, czy się nie przypalają. Jak zaczną się rumienić, myślę, że to już dobry okres, żeby po prostu te kurczaki wyjąć.
Nuggetsy po 10 minutach zaczynają się już powoli rumienić. A teraz weźmiemy i zdejmiemy je z papieru, żeby lepiej się zrobił w środku. I przy okazji weźmiemy je, poprzekręcamy na drugą stronę. Ono nie jest ciężkie, polecam po prostu brać, wsuwać folię i w tym samym czasie je przekładać. Jak nuggetsy mamy przekręcone, z powrotem na jakieś 10 minut do pieca i potem patrzymy tylko, co się z nim dzieje. Dobra, u mnie kurczak siedział trochę dłużej niż te 20 minut, bo siedział około 26 albo 27 minut, coś w ten deseń. Ale za to, jak widać, zaczął się już robić złotawy. I co? Pozostaje go jedynie chyba go spróbować. Powiem wam tak, o dziwo, sam jestem zaskoczony, ale kurczak naprawdę bardzo przypomina kurczaka z KFC. Użyłem do niego przyprawy do burrito, papryki słodkiej i papryki chili. To się działo przez noc w lodówce w pojemniku i teraz było robione. To taką kombinację przypraw mogę polecić, bo czuć tą lekką nutę pikantności, ale jest fajny do zjedzenia. Cóż mogę powiedzieć? Kurczak jest fajny, chrupiący i w przeciwieństwie do kurczaków z McDonalda czy KFC, po pierwsze to jest kurczak, a po drugie nie miało kontaktu z olejem, czyli jest fat free. Cóż mogę powiedzieć? Ja wam pokazałem, wy sami spróbujcie, życzę smacznego. Siema!